Cześć, to my, TheLimon LPS. No i to taki troszkę smutny odcinek, bo ten kanał już jakby nie istnieje. Mamy nowy kanał, też się nazywa TheLimon LPS, ale tak, na pewno się pytacie, ale czemu nowy kanał? Ponieważ zapomnieliśmy hasła, chcieliśmy wrzucić filmik właśnie z kolekcją, właśnie stoję za nią. No i zapomnieliśmy hasła, no to musieliśmy zrobić nowe. No teraz tam starsza Limon się zalogowuje i to wszystko. No i właśnie, czy widzę, że wrzuciłam film, na pewno widzicie, wrzuciłam filmik, to co kłamiecie, na pewno tak mówicie teraz, ale nie, mam na telefonie, ale my też chcemy po prostu montować filmiki, a tak to nie zmontujemy, jak właśnie będę na telefonie, a hasła się nie da tak zobaczyć. Chcieliśmy też, zapomniałeś hasła, też chcieliśmy to nacisnąć, ale nie wyjdzie też to. Więc wpadajcie na nowy kanał TheLimon LPS, taki tak samo, ale jeszcze nie ma żadnych filmików, ale będzie właśnie z kolekcją, no to pa. Aha, i to nie jest żaden żart.